Hej, witajcie, tutaj Nexos, to jest kolejny odcinek i dziś zapraszam was do filmu, gdzie zobaczymy sobie, jak wyglądają Blood Elfy. Tak, pewnie czekaliście na mężczyzn, no w sumie nie bardzo. Już zrobiłem jeden film, który pokazywał wam, jak wygląda kobieta Blood Elfów, więc zapraszam was oczywiście na ten film, znajduje się on na ekranie, jak i w opisie. Ocencie te filmy, no i zapraszam do oglądania, więc po raz kolejny znajdujemy się na ekranie tworzenia postaci i możemy sobie oczywiście zobaczyć, jak nowy model się prezentuje. I oczywiście dużych tutaj ogromnych zmian nie ma, takich wiecie, jakichś niszczących wszechświat i w ogóle wygląda jak wyglądał, oczywiście z lepszymi teksturami, mamy także jakby lepiej wykonane animacje, lepiej wykonane, powiedzmy nawet te włosy są troszeczkę polepszone, wszystko tak naprawdę jest w wyższej rozdzielczości i lepszej jakości, więc nie ma co dłużej czekać. Przejdźmy oczywiście do gry, więc Blood Elf nie mam tak naprawdę do czego się przyczepić, on wygląda tak, jak miał wyglądać i Blizzard zrobił naprawdę bardzo, bardzo dobrą robotę z tym modelem. Stoi tak jak stał, biega tak jak biega, oczywiście zaraz przejdziemy do tej animacji biegania, ona jest troszeczkę dziwna. Natomiast mamy również jakieś tutaj różnego rodzaju animacje, możecie sobie zobaczyć. Natomiast co do biegania, jestem strasznie zdziwiony, że Blizzard nie potrafi zrobić dobrej animacji biegania dla obu elfów, Night Elfów oraz Blood Elfów w wersji męskiej. Obydwie jakby animacje biegania są dosyć dziwne i zaraz oczywiście to zobaczycie na porównaniu, więc niech się on teraz troszeczkę przebiegnie chłopak, więc z początku wygląda całkiem ok. Na porównaniu zobaczycie, że są to bardzo podobne jakby animacje biegania, z tym, że on troszeczkę jakby, nie wiem, wyciąga tą głowę do przodu, jakoś tak nie pochyla się dostatecznie tak jak trzeba, więc od boku wygląda to troszeczkę dziwnie, natomiast ocenicie sami na porównaniu. Zobaczmy teraz oczywiście, jak wyglądają te tutaj modele Blood Elfów, jeżeli chodzi o tekstury, więc jak najbardziej tutaj te tekstury, te umięśnienie tego ciała są bardziej podkreślone. Widać, że te muskuły tutaj są bardziej, wiecie, tak wyeksponowane, że tak to bym powiedział, więc jak widać Blood Elfy się nie opierdzielają, mówcie co chcecie, ale tak wyglądać to każdy, znaczy no może nie, że każdy, ale tak wyglądać to ja nawet mógłbym wyglądać, <laughs> kurczę, jeżeli chodzi o takie absy, więc jak najbardziej tekstury są wykonane ok, no i wygląda bardzo podobnie. No to teraz jeżeli chodzi o animację biegania, po lewej stronie mamy nowy model, po prawej mamy stary. Jak widać, starszy model troszeczkę bardziej hopsał sobie, natomiast ten nowy model jest bardziej taki troszeczkę stabilniejszy i to jest właśnie ten problem, jaki mam. Od przodu i od boku wygląda to dosyć dziwnie. Więc jeżeli chodzi o Blood Elfy, moim zdaniem Blood Elf jest na bardzo dobrej drodze. Tekstury wyglądają naprawdę ok, mamy także bardzo jakby ulepszone te rysy twarzy, co sprawia, że jest on bardziej męski. Mamy tutaj oczywiście problemy, jeżeli chodzi o animację biegania, to oczywiście zostanie poprawione. Mamy także na razie śmieszny bug, który sprawia, że przy atakowaniu, strzelaniu z łuku Blood Elf po prostu zawęża się w okolicach brzucha i wygląda to bardzo komicznie, jak i bardzo boleśnie, więc to są zmiany, które zostaną oczywiście zaadresowane w kolejnych patchach. Napiszcie oczywiście, co sądzicie na temat tego modelu w komentarzach, no i zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa, pa, cześć!